Częsty błąd mężczyzn jest taki, że gdy w końcu dorwą się do dziewczyny, która jest na tak, i zaczynają na przykład się z nią całować, to wylizują ją po prostu przez dwie godziny. W momencie, kiedy ja oswoiłem się z wprowadzaniem tego seksualnego napięcia na randkach, robiłem tak, że w momencie, kiedy dziewczyna przymykała oczy, do siebie się zbliżaliśmy, żeby się pocałować, czasem się uśmiechałem, odchylałem się od pocałunku, brałem łyk herbaty, czy tam soku, czy co tam piłem i mówiłem jej: o, mówiłaś o tej wycieczce, w ogóle fajnie w tej Albanii było? I kompletnie zmieniałem wątek i udawałem, że nic się nie wydarzyło. I dziewczyna wtedy, cała w rumieńcach, po prostu zdezorientowana, ale też zaskoczona pozytywnie, bo nie spodziewała się takiej gry z mojej strony, nagle to staje się jak tykająca bomba między nami. Bo znowu wracamy na sferę werbalną, ale te słowa w ogóle się ze sobą nie lepią. Przedłużamy te słowa. One się, one się jak smoła ciągną, bo cała gra rozgrywa się pod spodem. Bo patrzymy na siebie teraz. Ona mówi mi o tej Albanii i zerka mi na usta, bo ona wie, że to jest właśnie tykająca bomba, że ja znowu spróbuję niedługo, tylko nie zna dnia ani godziny. I ta nieprzewidywalność jest zajebista i jeszcze bardziej podgrzewa atmosferę między nami. Więc gdy masz to napięcie, postaraj się go od razu nie rozbijać.